Dzisiaj wydajemy Mazdę MX-5 z 2021 roku, którą wylicytowaliśmy za 6200 dolarów, a klient zmienił w niej wszystko oprócz koloru. Dawno nie siedziałem w Mazdzie MX-5 i zapomniałem, jak fajnie jeździ się takimi samochodzikami. Ta pozycja jest dosłownie jak w jakiejś małej rajdówce. Zresztą może nie się dobrze siedzi, bo mam jakieś 1,78 m, ale te fotele, pomimo tego, że nie wyglądają jak fotele rajdowe, to mają zupełnie fajne trzymania boczne. 2021 rok, więc dosyć świeża Mazda. Tutaj mamy trochę plastiku, chociaż wygląda to jak jakiś seryjnym wyścigowym samochodzie i miałby być metalowe. Natomiast mamy wielofunkcyjną kierownicę, mamy wyświetlacz, oprócz tego jest klimatyzacja, elektryczne szyby i skóra. Ale tu już przechodzimy do tego, co wymienił klient. Ale trochę mało tu jest miejsca. Mam plecak, jak to się nie reporterski, plecak fotograficzny. Już nie ma tu miejsca, więc jadę. Nara. A jak nagrywać kabrioleta, to tylko przy słońcu, przy którym mrużymy oczy. Prawdziwym, mocnym, pszczyńskim, niczym w Kalifornii. Wcześniej wspomniałem o skórach, bo samochód przyjechał tutaj na welurowych fotelach i boczkach. Klient sobie zażyczył, żeby wymienić wszystko, co jest w środku. Oprócz tego klient poprosił, aby dołożyć mu rozpórki. Pokażę wam, jak znajdę ten dzyndzel do otwierania. O, jest. Rozpórki do silnika. A dokładnie trzy, bo one są z trzech elementów. I coś, czego nie jestem pewien, czy powiem dobrze, albo chłopcy mnie okłamują. Podobno klient do układu dolotowego dorzucił coś takiego, to jest oryginalne z Mazdy. Ma to, jak oni to powiedzieli? Podbić dźwięk silnika. <laughs> Nie wiem, czy to jest prawda, nie wiem, czy mnie okłamują. Rzadko robimy Mazdy, być może gadam teraz głupoty. Chyba że ktoś się zna. Podobno przyjechało to w oryginalnym pudełku.
Nie wiem.
Choć się domyślam.
Mało tego, klient poprosił jeszcze, aby wymienić mu układ wydechowy. I tak cała naprawa wyniosła 35 tysięcy złotych. Samochód kupiliśmy za 6200 dolarów. To w przeliczeniu ze wszystkimi podatkami, akcyzami, cłami i tak dalej wychodzi w sumie 79 tysięcy. Import, rejestracja, nie było jeszcze myjni, trochę jest brudne. Natomiast 79 tysięcy. Tyle wyszedł ten egzemplarz. Podobne egzemplarze kosztują od 100, od 96, ale od 100 do 140 tysięcy. Natomiast tak doposażone nawet 110, 120. Więc mamy oszczędności prawie 40 tysięcy złotych na rewelacyjnej Mazdzie MX-5. A teraz jadę ją przetestować. Co to jest? Budda Best, Nikodem Budda, proszę, to odpisz na Instagramie. Coś wam pokażemy. Kamila La Buddę, Wel Budda, pewnie doskonale znacie. Ostatnio była kręcona reklama Dose. Ktoś na niego zrobił liścik, ja mu to wyślę. Dokładnie w tym miejscu było to kręcone. Nie za bardzo mogę zdradzać pewnie szczegóły, natomiast oglądajcie następny odcinek, który wyjdzie chyba w ten sam dzień, co ten. Też.
Albo dzień wcześniej.
A no tak, to będzie dzień wcześniej. To właśnie było kręcone tutaj. Ktoś, no strasznie dużo ludzi tu oczywiście próbowało przeskoczyć płot i pogadać na chwilę z Kamilem. I ktoś <laughs> zostawił liścik. Odpisz na moim Instagramie, ale Nikodem Myrda. Nie wiem, natomiast to przekażę Kamilowi, może nagra z tym krótkie story. Może to miało być serduszko? Nie wyszło mu. Zobaczymy, Nikodem, czy Kamil do ciebie odpisze.
Dobra, to już?
Czekaj. Już. Ale zobacz, jaka pogoda. Może dach zdejmiemy, co?
A wiesz, jak to się robi tutaj?
No nie wiem, jak się to robi.
Jest to jakiś guzik.
Czekaj, tu jest dzyndzel. To jest chyba elektronicznie, nie? O, szyby zeszły. Nie powiedziałem, że pan chciał polakierować kluczyk, tak jak na nadwozie. O, tu może coś jest. Zbieżność.
O, proszę.
Żeby nie było. Nie, nie szartuj.
To chyba tak.
Ty, to chyba nie jest elektronicznie. No dobra, ale jakoś się musi otwierać.
I co, już?
Dobra, to co? Jedziemy. Całkiem przyjemnie, nie? Chciałem powiedzieć na romantyczny wypad, ale mamy żony. <laughs> Chyba się o tym dowiedzą teraz. A nie powinno tu być jeszcze czegoś do góry? Fajnie, nie? Jakie ładne widoki mamy na betonowy płot. I bokiem. Trochę jak taki Ken Block. Chociaż on nie skończył za dobrze. Dobra, jedziemy po Tasza.
Dobra. Wracamy na warsztat. Zobacz, jak ładnie pukam do pana. Podobno przyszło coś z Milwaukee.
Jakieś tam pojedyncze paczuszki, chodź ci pokażę.
Co to? Na ścianę pewnie.
Masz system pack-out na baterię. Tu wsadzasz, widzisz, te mniejsze, tu wsadzasz te większe, a tu na przykład wkrętarkę albo pneumata elektrycznego.
O, są baterie.
Tu głównie jest wyposażenie szafek, tu masz wkłady gąbkowe do szafek narzędziowych. Tu masz zestawy grzechotek, tu masz już zestaw jakichś młotków. Tu jest dmuchawa do śniegu i do liści, taka bardzo mała.
O, na to czekaliśmy. To jest najbardziej przydatna rzecz w zimę na salonie. Nie? Nie trzeba odśnieżać z aut.
Kolejny zestaw, tu masz fajną rzecz, co jestem bardzo ciekaw, multimetr.
Multimetr?
Tak.
Cokolwiek by się tam nie robiło. A co w tym jest ciekawego?
Mierzyło się napięcie.
Wiem, co się robi multimetrem, ale co tu jest takiego innego, czego nie ma innego?
Wiesz co, fajne jest, bo jest bardzo mocno uproszczony, ponieważ on sam sobie dobiera skalę, w jakiej mierzyć, tylko przełączasz sobie, czy chcesz ohmy, czy chcesz wolty, czy waty, wszystko sobie, czy jaki amperaż. Tu też fajna ciekawostka, już ci powiem szczerze, rozpakowałem przed tobą.
Ale ja pierwszy to chciałem rozpakować. To ja całe życie miałem starszą siostrę i ona zawsze wszystko rozpakowała wcześniej.
Nie, już to rozpakowałem wcześniej. Patrz, jest
Na stare lata chciałbym też coś sam rozpakować.
to, co mamy u chłopców na blacharni do szlifowania spawów, jak i rozszlifowywania.
Aha, dobra, rozumiem. A to się pewnie jakoś odwraca, nie?
Tak, tu masz. Musisz poluzować, widzisz?
No, poluzowałem i nie działa.
I przekręcasz.
Tak. Tutaj dajemy... Mhm.
Metalowe możesz szlifować, nie? Do precyzyjnych szlifowań.
Ej, zajebiste to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć pudeł. Co tu jest w ogóle w środku? Wiertarka. Wiertarków, krętarka.
Wiertarko-wkrętarka, ta mniejsza, poręczniejsza.
O, fajnie, ja taką chciałem powiedzieć ci. Tylko ta nie działa. Ta moja już z konkurencyjnej firmy, prywatnie. <laughs> Zepsuła.
Wyzionąłem ducha. Ale popatrz, to jest z głowicą płaską. Jesteś w stanie dojść do bardzo ciasnych miejsc. Normalnie głowica jest takiej szerokości, nie?
No, no, no.
A tu jest po prostu ona o połowę mniejsza, żebyś mógł w bardziej precyzyjne, no mniej dostępne miejsca dojść.
Świetnie. Dobra, dalej nie trzeba rozpakowywać. Ja i tak to będę brał, muszę to spisać, bo będziemy nagrywać rolki o każdym, z każdej z tych rzeczy.
Narzędziu.
Super jest.
Fajnie chłopaki. W ogóle dobrą.
Dobrą robotę robią.
Ja za dzisiaj serdecznie dziękuję, natomiast nie zapomnijcie, że w środę i co środę o 18:00 wlatuje odcinek z Kubą, który w tym tygodniu będzie testował dokładnie takiego Chargera, tylko ten jest w wersji Daytona, a on będzie testował Hellcata. Natomiast ja za tydzień będę wydawał bardzo ciekawego Dodge'a Challengera RT, czyli 5.7 Hemi. Nie zapomnijcie oczywiście, że jesteśmy też w Krakowie, Poznaniu, Wrocławiu, a przed nami kolejne lokalizacje. Dzięki bardzo, subskrybujcie kanał. Na razie, cześć.